Serdecznie witam wszystkich hodowców. Dzisiejszy filmik poświęcony będzie właśnie takim lotom, jak teraz pogoda się zmieniła. Loty pod wiatr się zaczęły. Gorąco i właśnie co tutaj zrobić, żeby dobrze odbić. No myślę, koledzy, że na taki lot na pewno nie możemy łyżkować karmy gołębiom, tylko rano zawsze można dać troszkę mniej, wieczorem zawsze starałbym się karmić dosyta, bo wielu hodowców dzwoniło na przykład do mnie, że ma taki problem, że po drugim locie przestały trenować. Ja mówię, a ile dajesz karmy na gołębia? A w łyżkę. Ja mówię, no to teraz sobie porównaj, mówię, sąsiad będzie jadł miskę zupy, a ty łyżkę dziennie i będziecie biegnąć na 3 km. Kto będzie miał więcej siły, jak tak tydzień będzie jadł? No i myślę, że karma to jest takim dobrym wyznacznikiem formy. Jeżeli gołębie dobrze trenują koło domu, to na pewno nie są karmione na łyżki, tylko do syta. No i tutaj teraz przed takim ważnym lotem wszyscy się obudzili, szczepienie na drogi oddechowe. Telefon się urywał, bo każdy już chciał, nikt nie wiedział, że jest dzisiaj święto, no i nie można było nic wysłać. Koledzy, to jest tak, na przykład przed takim lotem można zaszczepić szczepionką. Oprócz tego, że DAC 2 poniedziałek, wtorek dajemy, to jeszcze ja przed takim lotem zawsze ważnym szczepiłem Orni jedynką. Tą szczepionką można nawet zaszczepić w czwartek, a Orni dwójką staram się szczepić po 4 tygodniach, ale też nie wybieram tego tak, że szczepię jak są loty z wiatrem i upały i bez upału, tylko chłodne dni, tylko zawsze staram się, żeby loty były takie właśnie jak teraz się szykuje pogoda, fajna, upalna i pod wiatr. Oni dwójką możemy zaszczepić we wtorek, na pewno ma lepsze działanie, nie w pierwszym tygodniu jak w drugim. Orni jedynka działa od razu i super właśnie przyspiesza gołębie na takiej pincetce. Co do tego właśnie do karmy, kto już zna, to wie, X-Powera 2 razy w tygodniu. Ja bym nawet na takie pięćsetki to dawałem w środę, wieczór, w czwartek i w piątek rano. Starałem się zawsze im zapodać. No i Speed Power Fit to jest też bardzo dobry produkt, tylko to nie jest tak, że sobie kupimy taki produkt, wlejemy go raz i od razu jest działanie. No najlepiej jak się go już zaczyna 2 tygodnie przed lotami po pół dawki dawać, wtedy hemoglobina powoduje napływ czerwonych krwinek, krew zaczyna, na przykład jak tam gołąb, przykład daje 200 ml ma, to robi mu się 230 i wtedy szybciej, fajnie szybciej trenuje i szybciej lata. A jeżeli co chodzi do olei, bo też dużo zapytań, no to oleje na taki lot za bardzo nie są wskazane. Początkiem tygodnia, wtorek, środa, ewentualnie trochę lecytyny Trochę lecytyny w piątek, ale naprawdę bardzo małe ilości. Na przykład mamy 40 gołębi, to na 20 łyżek parę kropli zjedzą i dosypujemy czystej karmy. W piątek zawsze dawałem czystą wodę, tylko po południu EGS-a przed ważnym lotem. A jeżeli co chodzi do olei, bo ostatnio, i bardzo ważne jest też, koledzy, wykąpać gołębie. Przed właśnie ja kąpałem zawsze we wtorek swoje ptaki, ale jak był taki ważny lot i zapowiadali pod wiatr i upał, to starałem się je wykąpać w dniu wkładania. Ja powiem tak, używałem wiele środków do kąpieli, ale myślę, że tutaj sól z Goldbirda jest rewelacyjnym środkiem. Powiem tak, że nawet sami używamy tej soli do kąpieli w domu. Gołębie bardzo chętnie się kąpią. Ja nigdy nie wierzyłem w to, ale kiedyś jak byłem u Krzyśka, jak pokazał mi, jak już nasypał tej soli do wanny taką jedną miarkę i trochę on tam polał takim jodowym, do tego dodał jodowego, bo jod bardziej lepiej się wchłania przez kąpiel do tutaj na podbrzusze, jak przez picie. No i wtedy dopiero widziałem efekt. On tam zachwalał mi tą sól, ale ja tam nigdy mówię, a nie wierzyłem, ale mówię, zobaczymy. I to dopiero gołębie się zaczęły wisieć na siatce i nawet mówił, że się kąpały 2 dni wcześniej, zrobił im znowu kąpiel, one znowu nura. Także myślę, że jest to jedna z lepszych soli. Ja zawsze byłem taki optymalny co do używania takich środków, ale widzę, że ta sól nie jest chemiczna, jest to naturalna, fajna sól i dobrze gołębie się po niej czują. Jeżeli co chodzi do olei, to ja robię sobie oleje, bo na ostatnim filmie tutaj kręciłem i pokazywałem, to już telefonów 1500, co to za maszyna stoi. Koledzy, to jest taka maszyna, którą sobie kupiłem do robienia oleju. Myślę, że taki najświeższy olej podany w ciągu godziny po wytłoczeniu jest najlepszy. Jest to maszyna, która robi olej z, ja sobie tu napisałem po polsku, z orzechów, z sezamu, słonecznika, rzepaku, siemię lniane, orzechy włoskie i mieszanka. Na przykład o, zademonstrujemy, włączymy tą maszynę. Jest teraz miks. Włączymy i ona się podgrzewa. Ja tutaj mam przygotowane nasiona czarnuszki, konopi i siemia lnianego. Wszystko to tutaj wsypię i jeszcze dodamy garść orzechów. Można to robić wszystko pojedynczo, ale ja sobie robię taki miks.
I ona sobie pracuje, podgrzewa się i za chwilę ruszy i będzie nam robiła świeżo tłoczony olej. Ja wiem, że to są koszta, ale myślę, że jest to jeden z najlepszych olei tak na świeżo wytłoczony. Bardzo się cieszę, koledzy, że wiele starszych hodowców zaufało nam i na przykład wytłumaczyliśmy. Ja wiem, że to jest troszkę takie uciążliwe, bo trzeba tłumaczyć bardzo dużo. Nieraz dzwonią z tym samym pytaniem 3 razy dziennie, ale ważne, że działa, że bardzo dużo hodowców mówi, że nigdy nikt tak nie nagrywał takich filmów instruktażowych, jak ja nagrywam, że są bardzo zadowoleni. Na przykład kolega kiedyś do mnie zadzwonił i poprosił mnie, czy bym pomógł takiemu starszemu panowi. Ja mówię, dobra, niech zadzwoni, ale musi zrobić wszystko po kolei, bo to nie jest tak, że on się obudzi 2 dni przed lotami. Mówię, porobi wszystkie kuracje i wszystko. No i tak żeśmy mu pomagali. Ten pan Szkudelski, to jest, to nie wiem, czy mogę mówić, Olecko, sekcja Wilkasy. No nie miał jakichś tam wyników, a teraz chyba jest drugi, trzeci seriami, także jest bardzo zadowolony. Dzwoni do mnie 2-3 razy dziennie. Jak i również taki kolega też ostatnio dzwonił, pytał się o nasze produkty, ja mu poleciłem. Kolega z Kociewia, Trela się nazywa, też mówi, że stosował różnych rzeczy, ale na naszych poradach i z filmów bardzo wiele się nauczył. No to dobrze, takie wiadomości cieszą, że nauka, którą filmy, które nakręcam, nie idą w las, tylko pomagają hodowcom osiągać fajne wyniki. Mnie to cieszy. Ja nie lotuję, ale jestem bardzo zadowolony, jeżeli mogę komuś pomóc, doradzić. Także mówię, no naprawdę nie trzeba wiele tych produktów. Wystarczy dobrą hemoglobinę z żelazem, X-Power na mięśnie, zrobić kurację grzyb stop, jeden tydzień DAC2, drugi tydzień totalną dezynfekcję na rzęsiska, zaszczepić gołębie przed ważnym lotem i to naprawdę wystarczy. Dobra karma, energia, Hirn 2, Gery Plus, Hirn 1 i co tam, cóż więcej trzeba, trochę drobnych nasion, żeby to sterować. O, koledzy, i maszyna już robi olej, jak widać. Fajnie zasuwa. Jest to wolno tłocząca maszyna, nie nagrzewa się ten olej, w ogóle się nie psuje. Nie wychodzi gorący, co jest bardzo ważne. O, widzicie? I tu jest pomieszane orzechy, konopia, siemię lniane, czarnuszka. Myślę, że czarnuszka jest jednym z lepszych olei leczniczych do gołębi. No i taki olej możemy sobie zrobić 2-3 razy w tygodniu.
Ale maszyna się już skończyła robić olej, nie wyłączamy jej. Czekamy zawsze, aż dokręci do końca. Mamy fajne siteczko, wychodzi czyściutki. Zobaczcie, jaki ładny kolorek. Tu jest olej, siemię, konopia, czarnuszka i orzechy ziemne. Także zerkniemy jeszcze na gołąbki, bo latają już od poniedziałku. Na początku na noc nie było 30 sztuk, ale z tego co wczoraj liczyłem, fajnie się poschodziły, chyba dwóch brakuje. No na pewno na pierwszym wypuszczeniu, jak się tylko wzbiły, to jastrząb poniósł już pięknego bulka. Młódki sobie łażą, siatki ściągnięte, konstrukcji jeszcze nie ściągam, bo czekam, żeby parę dni, żeby się nie bały. Gołębie młode są dalej przyciemniane. No. Myślę, że wyglądają pięknie. Są zdrowiutkie. Tamten gołąbek, któremu żeśmy aplikowali Golden Tabs, za 4 godziny już nie ział, co ostatnio na filmie pokazywałem. Na drugi dzień powtórzyłem mu i wszystko minęło. Także koledzy, warto mieć naprawdę parę takich podstawowych. O, ten czerwony dzisiaj przyleciał po 4 dniach, zarżnięty, ale doszedł. Także siatki robią robotę. Myślę, że kiedyś nie miałem siatek, to były dużo większe straty. Teraz jak mam siatki, to one się rozbijają, ale później fajnie wszystkie przychodzą. Także koledzy, warto, tak jak mówiłem, warto mieć parę środków takich w domu, żeby się nie budzić, jak wszyscy się budzicie, bo nagle były złe pogody, a teraz zaczęło się ciepło, wszyscy od razu się obudzili, że trzeba szczepić, a to lepiej się zabezpieczyć, niech taka szczepionka sobie stoi w domu. Nieraz pogoda się zmienia z dnia na dzień. Orni jedynką, to jak mówiłem, w czwartek można zaszczepić bez żadnego problemu i mogą iść na lot. Także myślę, koledzy, że kolejny filmik jakiś pouczający. O, tu jakiś doleciał znowu młody, ale to z tamtego gołębnika z czarnym znacznikiem. Myślę, że filmik pouczający. Cieszę się, że moje filmy się przydają wielu hodowcom. Są i tacy, co i łapki dają w dół. No wiadomo, konkurencja, zazdrośnicy.
Że za dużo mówię, że to... A niech się wszyscy cieszą z tego sportu. Nie może być tak, że jedna grupa w oddziale wszystko wie, a inni nie wiedzą. Nie, no, trzeba to zmienić. Dobry hodowca naprawdę jak ma pojęcie, to i tak dobrze przygotuje, jest w stanie, a ci słabsi, trzeba takim słabszym ludziom pomagać, żeby oni umieli się odnaleźć, bo za szybko się później poddają. A naprawdę są bardzo wdzięczni. No ale tak to już jest. Także pozdrawiam koledzy i życzę udanych lotów. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, no to można zadzwonić 605 531 930. Z chęcią zawsze staram się pomóc, wytłumaczyć, jak pokarmić, jak porobić, czy zaciemnienia młodych. Mam nadzieję, że wszystko Wam się przydaje z filmów. Ci, którzy umią wyciągnąć wnioski, to wyciągają z samych filmów i sobie dają wyśmienicie radę, bo wiele telefonów jest z podziękowaniami. To mi się podoba. Najgorsi są ci, co biorą u nas bardzo dużo, a w ogóle ukrywają to przed innymi hodowcami. Mówią, nie, nie, co ty, to Palarski, on sam miesza, to, tamto. Wymyślają różne rzeczy, ale wszystko działa. Wszystko działa rewelacyjnie, wszystko się sprawdza. Ludzie są zadowoleni. No wiadomo, że niektórzy jak nie mają czasu, to sam program nie wystarczy. Po prostu gołębiom trzeba poświęcić dużo czasu. Naprawdę dużo czasu. Pooblatywać, pokarmić, powstawiać wodę, dać z produktami, powymieniać później na czystą. To nie jest tak, że wstawimy, nasypiemy, to żaden program złoty nie pomoże. Także koledzy, nie zanudzając, pozdrawiam i dobry lot.